Proszę Państwa, myślę, że dzisiaj najważniejsi są mimo wszystko rolnicy, tak? To im dziękujemy, im się kłaniamy dzisiaj.
Prezydencie, jako przedstawiciele rolników, wręczamy państwu, panu ten chleb z tegorocznych plonów, wypieczony, i prosimy o dzielenie tego równo i żeby nam to starczyło do przyszłego roku.
Przyjmuję ten dorodny bochen chleba wypieczony z tegorocznych zbiorów. Przyrzekam go dzielić uczciwie i sprawiedliwie. Tak mi dopomóż Bóg.
Katowickie dożynki odbywają się tutaj już od kilku lat, najczęściej właśnie w Katowicach, Kostuchnie i Podlesiu. W tym roku akurat tak się zdarzyło, że jednostka pomocnicza zwróciła się do pana prezydenta, żeby w tym roku właśnie dożynki odbyły się tutaj u nas w Kostuchnie. W tle słyszymy orkiestrę Murcki Staszic, natomiast przed nami jeszcze występy między innymi zespołu z Chorwacji i Wenezueli w ramach Międzynarodowego Festiwalu Folklorystycznego, zespół z Włoch, Three Gs, który gra przeboje i standardy zespołu Bee Geesów i na zakończenie Trebunie Tutki i pokaz ogni sztucznych. Dookoła masa ciekawostek dla dzieci z rodzicami, bowiem jest możliwość poskakania, pohuśtania, zobaczenia zwierzątek i kupienia słodkości.
Żur pszeniczka jak doniczka, żeby wam się darzył w stodole, żeby był chleb na każdym stole.
To wielowiekowe tradycje, przecież początki to były początki rolnictwa, tak? Nim nastał przemysł, górnictwo, to tutaj głównie było rolnictwo i nie tylko w dzielnicach południowych, również w dzielnicach Załęże, Szopienice, Janów, to wszystko było związane z rolnictwem. Dzisiaj czas się zmienia, coraz więcej przemysłu, ale też nowoczesnych technologii, ale nie możemy o tym zapominać. Tak jak świętują różne grupy zawodowe, tak rolnikom należy się pewna cześć, pewne świętowanie. I należy tutaj wspomnieć o wielkiej różnorodności, bo to nie tylko uprawa roli, to nie tylko hodowla bydła czy trzody chlewnej, ale to znacząca działalność w, w obszarze pszczelarstwa, ogródków działkowych. Mamy w Katowicach winnicę, o którym mało kto wie, więc ten potencjał zielony naszego miasta daje duże szanse również dla tej, dla tej działalności rolniczej lub okołorolniczej. Musimy to dostrzegać, musimy to szanować i musimy tym ludziom po prostu dziękować.